Z Ewangelii według świętego Marka. Kiedyś w szabat przechodził wśród zbóż. Jego uczniowie zaczęli po drodze zrywać kłosy. Faryzeusze pytali go, dlaczego w szabat robią to, czego nie wolno? Odpowiedział im: nigdy nie czytaliście, co zrobił Dawid, gdy znalazł się w biedzie, głodny, gdy głodny był on sam i inni z nim? Jak wszedł do domu Bożego za czasów kapłana Abiatara i zjadł chleby pokładne, które wolno jeść tylko kapłanowi, a dał je także tym, którzy z nim byli? Powiedział im jeszcze: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Dlatego Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj ta Ewangelia, która pokazuje nam spór Pana Jezusa o szabat, jest dla mnie taką inspiracją do tego, żeby odnieść się do Dnia Pańskiego, bo tym, czym szabat jest dla Żydów, tym dla nas jest niedziela jako Dzień Pański. Różnica polega na tym, że Żydzi traktują szabat jako dzień, w którym mają oddawać cześć Panu Bogu poprzez zachowywanie jakichś takich przepisów prawa, które nie pozwalają im, prawda, wykonywać różne prace, czynności i tak dalej. I pozornie, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że ten takie starotestamentalne rozumienie Dnia Pańskiego my też jakby przenieśliśmy do naszego rozumienia niedzieli. Tymczasem dzisiaj Jezus wyraźnie to powiedział. To jest napisane w Piśmie Świętym. Ewangelia Świętego Marka, rozdział 2, werset 27. To szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Czyli nie Dzień Pański jest jakby tutaj celem samym w sobie. Że ja muszę coś robić, czy ja nie mogę czegoś robić, bo mi zakazuje religia, bo mi zakazuje prawo, bo tak naprawdę to jest dzień, w którym my mamy czcić Pana i musimy, i to słowo musimy, często ono się pojawia w tej naszej retoryce, że ja muszę, tak? Ja muszę pójść do kościoła, ja muszę, prawda, tutaj zachować pewną wstrzemięźliwość, że ja nie mogę wtedy, nie wiem, odkurzyć w domu, ja nie mogę wtedy, nie wiem, pójść na zakupy, ja nie mogę i tak dalej, i tak dalej. Uwaga, dzisiaj Pan Jezus w tej konfrontacji z Żydami, z faryzeuszami, On nie neguje tych przepisów prawa. On ten spór przenosi na zupełnie inny poziom. I to jest jakby cały czas rzecz, która nam towarzyszy w naszym życiu. Mianowicie Pan Jezus chce, żebyśmy wyszli z poziomu takiego suchego, bezdusznego prawa, które oczywiście daje nam jakieś tam poczucie bezpieczeństwa, prawda, bo mamy od A do Z, tak? Od do. Jak mamy to wyznaczone, to wtedy jakby czujemy się bezpiecznie. Natomiast jeżeli się tylko na tym skupimy, na tej bezdusznej literze prawa, to wtedy istnieje ogromne niebezpieczeństwo tego, co zrobili właśnie też i faryzeusze, mianowicie, żeby w tą bezduszną literę prawa wcisnąć człowieka, żeby go zniewolić tą literą prawa. I z tego nas Pan Bóg chce wyrwać. Żebyśmy nie traktowali tego, co jest nam dane, jako, no właśnie, coś, co ja muszę zrobić, coś, co ja muszę zachować. Bardziej Pan Jezus chce, żebyśmy zobaczyli, że to, co jest nam dane, jest dla nas przywilejem, że szabat jest mi dany po to, bo mnie on jest potrzebny. Nie ja jestem potrzebny do tego, żeby wypełniać prawo. Ale to właśnie to prawo szabatu, czyli to prawo Dnia Pańskiego dla nas, jest nam potrzebne. Dlaczego? Jaką tajemnicę my czcimy, czy wspominamy w każdą niedzielę? To jest tajemnica zmartwychwstania Pańskiego. Wtedy Pan Jezus zmartwychwstał. Wtedy Pan Jezus pokonał grzech, pokonał śmierć, pokonał szatana, pokonał to wszystko, co jest moim przeciwnikiem. I zaprosił mnie do udziału w nowej jakości życia, która właśnie tam w zmartwychwstaniu się objawiła. I teraz, jeżeli ja przychodzę na Eucharystię, to przychodzę jako człowiek głodny. Ja chciałbym, żebyśmy też zobaczyli, że my uczestniczymy w czasie Eucharystii w ofierze, że Jezus ofiaruje siebie. Tam jest ofiara, bezkrwawa ofiara, której Bóg, że tak powiem, daje mi w sposób nieskończony swoją miłość. I teraz jeżeli ja, grzesznik, ja człowiek słaby, ja człowiek, który muszę się ciągle stawiać czoła temu światu, tak? Bo jestem w tym świecie, bo żyję w tym świecie jako człowiek, tak? I bardzo łatwo mi się w tym wszystkim pogubić. Bardzo łatwo mi, że tak powiem, mogę dać się zwieść też przez zło tego świata, nie?
Dlatego ja potrzebuję kogoś, kto mnie, prawda, z tego wszystkiego wydobędzie, kto mnie posili, kto mnie wypełni swoją obecnością. Właśnie tego Boga żywego. Tego potrzebuję. Ja przychodzę na Eucharystię po to, żeby przyjąć Pana, bo ja Go potrzebuję. Bo bez Niego ja umieram, bez Niego jestem w grobie, bez Niego jestem w jakiejś totalnej pustce, bez Niego się gubię w życiu codziennym. Bez Niego to, co jest małostkowe, we mnie zwycięża. Zwycięża nad miłością, nad prawdą, nad dobrem. Bez Niego moje słabości biorą nade mną górę. A tylko w Nim jestem w stanie jakby wejść w ten świat z Jego mocą, z Jego obecnością, z Jego miłością i mogę iść dalej i wypełnić swoje powołanie. I tym jest Dzień Pański dla nas. Tu nie chodzi o sprawę odkurzania, zakupów. To jest oczywiście w jakiś sposób nam potrzebne, bo Kościół troszczy się też o to, żebyśmy mieli czas dla siebie, żebyśmy mieli czas dla rodziny, żebyśmy mieli czas na to, żeby dokonać pewnej refleksji nad swoim życiem, żeby się zatrzymać, żeby pomyśleć troszeczkę nad tym, dokąd zmierza moje życie, czemu ja tak naprawdę służę, żeby zobaczyć, że wokół mnie są ludzie, którzy potrzebują mojej obecności, mojej uwagi, mojej miłości. Chociażby po to. Ale nie po to, żeby wypełniać jakieś suche nakazy prawa. Nie po to, że ja muszę coś zrobić. Nigdzie nie jest napisane, że my nie możemy, prawda, w razie konieczności robić pewnych rzeczy, które są w danym momencie, no to trzeba je zrobić, tak? To nigdzie tak nie jest napisane. Wyraźnie przekazanie kościelne mówi, żeby się powstrzymywać od prac niekoniecznych. Uwaga, niekoniecznych. Jeżeli jest coś koniecznością, no jeżeli, nie wiem, no przez różne sytuacje życiowe, nie wiem, nie udało się zrobić zakupów, no to na litość boską, no to ktoś ma umrzeć w niedzielę, bo nie może iść zrobić zakupów, ma umrzeć z głodu. Nie, no to jest totalny absurd. I zobaczcie, i my teraz bierzemy taką literę prawa suchą, zrobimy z niej po prostu dogmat, zapominając o tym, że tak naprawdę to, co jest najistotniejsze i kluczowe, jest właśnie w tej mojej relacji z Panem Bogiem, który mnie prowadzi do wolności, i że to miłosierdzie jest przed prawem. Prawo jest dla mnie, ono jest mi potrzebne po to, żebym zachował pewien kręgosłup. Ale wypełnieniem prawa jest miłosierdzie. Wypełnieniem prawa jest miłosierdzie, bo prawo jest wąskie. Ja pamiętam z moich wykładów z prawa kanonicznego nasz wykładowca, on często powtarzał, że prawo jest wąskie. Ono jest po prostu ciasne. Natomiast życie ludzkie ono totalnie przekracza prawo. Ono jest szersze. Dlatego Jezus przynosi nam miłosierdzie, które jest wypełnieniem prawa.
To w miłosierdziu to prawo znajduje swoje zastosowanie. Bo bez miłosierdzia stajemy się niewolnikami. To miłosierdzie prowadzi nas do wolności, a tego miłosierdzia doświadczamy w każdy dzień pański, kiedy przychodzimy, żeby spotkać się z Panem, to On nas gromadzi. Zobaczcie, zobacz jak przeżywasz swoją niedzielę. Zobacz, jak przeżywasz Dzień Pański. Czym jest dla ciebie msza święta? Czy jest rzeczywiście dla ciebie przywilejem i czy czujesz to, że jesteś zaproszony czy zaproszona do tego, żeby uczestniczyć w tej ofierze, która daje ci życie, która daje ci udział w Bożym życiu? Czy tak jest w twoim przypadku? Nie? Warto sobie to jeszcze raz zrewidować, zastanowić się nad tym, żeby nie stać się niewolnikiem suchego prawa, suchych przykazań. Bo one są wygodne, tak, bo jesteśmy w stanie kontrolować siebie i innych. Ale czy to prowadzi nas do wolności? Jezus wyswobodził nas z niewoli prawa, jak napisze święty Paweł. I to jest nowa, dobra nowina. Oczywiście nie chodzi tutaj o, jeszcze raz powtarzam, tu nie chodzi o dowolność. Tu nie chodzi o to, że teraz jestem wyzwolony i że ja mogę robić, co mi się żywnie podoba. Nie, bo ja mogę wszystko, jak mówi święty Paweł, ale nie wszystko przynosi mi korzyść. I pytanie właśnie, czy ja kieruję się prawem wolności i czy umiem mądrze dokonywać wyborów, czy umiem mądrze kierować się tym prawem Bożym w wolności, wiedząc, co jest dla mnie dobre, co jest dobre dla moich bliskich, bo w danym momencie to mogą być absolutnie różne rzeczy, nie? Tym się z wami dzisiaj dzielę. Życzę wam pięknego, wspaniałego dnia, serca wam błogosławię i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa.